Cześć, nazywam się Kukuron i to jest nasz pierwszy odcinek z Minecraft Survival. Tak nazwiemy sobie nasz świat, będzie to seria z Survivalu, single player oczywiście, tylko nie, nie wiem, czy nie zainstalować sobie tak z dziesięciu modów, tylko że nie mogę, coś mi się psuje i nie mogę po prostu tego, no, jakby to powiedzieć, opanować. O, tutaj sobie stop włączam. Kukuron i Minecraft. Na przykład Creative New World. W poprzednim odcinku usunąłem niestety, bo byłem na jakiejś malutkiej wysepce, na której nie było widać lądu i po prostu był, no, pustka. Nie było drzew, niczego. Spoko. Na sam początek jakaś porąbana jaskinia. Oj, tam był chyba zombie. Dobra, zrobiłem sobie drzewo. Czemu mi się nie pokazało w achievement, że mam drewno? Dziwne. Zobaczę sobie za chwilę. Jak zrobię to drewno, zmienię na ten. To zobaczymy, czemu mi się nie po tym achievementach. Co tu się... Achievements? Co? A, bo jest to, to z mojego innego świata. Wiesz, no z mojego poprzedniego świata. Więc się nie dziwcie. O, dżungla, wreszcie. Tak, tak, tak. I właśnie to chciałem. Chciałem mieć po prostu dżunglę, bo zamieszkam w dżungli. Zmienię sobie na normal. Zetnę jeszcze kil-, no, kilka drzew. Pójdę do dżungli i zrobię sobie dom na drzewie raczej. No tak, na drzewie. Aby było tam miło i będę po prostu łączył te drzewa jakoś. Nie wiem, jakie mody mogę zgrać, bo są bardzo duże rozmaitych modów, ale są też różne takie dziwne. Co to? Kurczak i świnka, o. To kurczaka zabijemy, tak? O. Już mam mię-, mięsko. Trzcina. Co to jest? Oj, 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 lagi. Nie, no. Nie wiem, no kurczę. Coś mi się popsuło. Nie mogę mieszkać w dżungli, bo mam te lagi, że jak pod... Ostatnio też tak miałem, że jak podchodzę do dżungli, to mi się wyłącza. Po prostu Minecraft. To mi powiedzcie, co mam zrobić, aby mi się tak nie robiło. Bo chciałbym w dżungli, a tak to mam jakąś śnieżną krainę. Kurczak. Dobra. Nie będę żałował.
O. Oj. No i znowu lagi, co to jest? Widzicie to? Ja chodzę w liściach. Tyryru. Mam lagi. Pierwszy odcinek będzie nakręcany niestety na lagach, bo nie wiem, co z tym zrobić. O, przynajmniej to się naprawiło. Dobra, sobie wykopię wood. Czemu mi tu X wpadł? Spoko. Jakieś dziwne. Przypadkiem za chwilę będę miał, nie wiem, setny level. Ale skąd mi tu... A, zapewne z tego kurczaka wypadł. Będzie dziesięć, dziesięć odcinków z tej serii z Minecraft, bo lubię kręcić ogólnie te... A, a propos. O, nie zauważyłem. Na pewno znacie J J Jokera, no to on się trochę głupio zachował, bo nakręcał, nakręcał, nagle nie ma. Po prostu przestał nakręcać, tak trochę chamsko. Nie wiem, czy wy go lubicie, ale nie chcę, jakby to powiedzieć, niszczyć waszych poglądów, ale go po prostu nie lubię, bo głupio się zachował. Oj, co ja robię. Jeszcze pokażę wam coś śmiesznego. Zmieniam na kurczaka, zmieniam na ten kilof i tak wypada. Jest fajne. Dobra, tyle wystarczy węgla. Nie będę się co obchodził ze szczegółami. Crafting table nadal to lewitujące coś. <clears throat> Miecz. Trochę patyków. Oj, co ja robię? Okej. Nie, jakby co sobie to zostawię. Dobra. Jeszcze tylko drewno, ojcz. Co to ma być? Stoję w drzewie. Tak oto wygląda, jak mam lagi, bo jest dżungla. Muszę uciekać od dżungli, żeby nie mieć lagów. Straszne lagi. Nie, tam też jest dżungla. Uciekać. A. O, kurczak, kurczak, kurczak. Ja. A. No i po kurczaczku. Słu- Słucham. Oj, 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 ja, ja będę musiał kończyć, więc to jest pierwszy odcinek. Muszę iść na jedzenie. Trochę krótki, tak bez gadania, więc no niestety to będzie koniec. Pa. Subskrybujcie, jak będzie pięćdziesiąt pięć subskrypcji, to będzie specjał. Pa, pa. Subskrybujcie, lajki. Pa, pa.